Lekarze zalecają włączyć awokado do codziennej diety. Kiedyś nie było tak łatwo dostępne i nie mogliśmy korzystać z dobrodziejstw tego niezwykłego owocu. Ma bardzo szerokie działanie i po prostu nie wypada pozbawiać swojego organizmu niesamowitych właściwości awokado. Przedstawiamy 10 powodów, dla których powinieneś codziennie jeść awokado. Pierwszy. Mózg, owoce awokado zawierają bardzo dużo luteiny, naturalnego związku, odpowiedzialnego za ich żółto-zielony kolor. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie w Illinois potwierdziły związek pomiędzy spożyciem luteiny, a wzrostem możliwości intelektualnych, funkcji poznawczych i przetwarzania informacji. Drugi Substancje odżywcze badania wykazały, że awokado nie tylko zawiera łatwo przyswajalne związki i wartości odżywcze, ale też zwiększa przyswajalność wartości z innych pokarmów. 3. Serce zawiera przeciwutleniacze karotenoidy i fenole, które chronią przed stanami zapalnymi i stresem oksydacyjnym. Tłuszcze nienasycone i kwasy tłuszczowe obniżają cholesterol, chronią serce i poprawiają krążenie. Czwarty. Cukier. Badacze z Norwegii ustalili, że zjadanie awokado ma istotny wpływ na dłużej utrzymujące się uczucie sytości i zmniejszone nałaknienie cukrów. Piąty. Skóra. Za dobrodziejstwa awokado dla skóry odpowiedzialna jest ziksantyna. Skutecznie chroni przed promieniami UV i utrzymuje skórę delikatną, zdrowo wyglądającą i przyjemną w dotyku. 6. Wzrok Zapobiega pogarszaniu wzroku związanego z upływającym czasem. 7. Talia Jeśli awokado zastąpi większość tłuszczy, które spożywasz, zaowocuje zgrabniejsza sylwetką i węższą talią. Tłuszcze z awokado są świetnie przyswajalne i pomagają w utracie wagi. 8. Potas Owoce awokado zawierają więcej potasu niż banany. Na niedobory potasu cierpi coraz więcej ludzi. Objawiają się nieprawidłowościami w działaniu układu nerwowego, ciśnienia krwi i mięśni. Jeden owoc zapewni 14% dziennego zapotrzebowania na ten pierwiastek. 9. Błonnik 100 gramów awokado to aż 27% dziennego zapotrzebowania. Błonnik z awokado zadba o wzorcowy przebieg procesu trawienia. 10. Zdrowie. Badania przeprowadzone na grupie 17567 osób w USA poddały analizie nawyki żywieniowe. Grupa spożywająca awokado codziennie miała znacznie lepsze wyniki dotyczące ogólnego zdrowia i samopoczucia. Osoby te miały niższą wagę, niższy wskaźnik BMI i mniej tłuszczu na brzuchu. Awokado ma delikatny smak, więc powinno znaleźć się w różnych potrawach. Można dodać je do soków warzywnych, zastąpić nim masło, czy sos do sałatek. Jedz, chudnij i ciesz się zdrowiem.